Siema.
A więc jo, siemanko, dzisiaj gramy sobie z Diabłem e, i Brokułkiem. No przywitajcie się, przywitajcie.
Bro.
Witamy. Nie!
Witajcie w naszej bajce!
Jaki bot!
Nie chce mi się grać, nie chce mi się w to grać już sobie. No naprawdę.
To nie graj.
Why?
Pozdrawiam wszystkich widzów. Pozdrawiam wszystkich widzów ogólnie.
To nie graj.
Jestem beznadziejny w tego Fortnite'a, ale...
Ale czekaj, bo mnie znają tutaj słabo słabie słychać, więc muszę was trochę przyciszyć,
No widać.
Max, przestań ty.
przepraszam.
Ja wczoraj grałem z kolegą, był u jego, w do, jego domu i każdego kilofowałem i, wygra, i wygrałem grę.
Aha, to zarąbiste.
Więc beka z ciebie.
Wiesz, jak mnie to obchodzi? Oj, oj, Adam, dostajesz snajpera w łeb.
On jest snajper, dobra.
A fajnie, ale jestem ciekaw, jak, jak, jakie to będzie wasze uczucie, gdy będziecie oglądać was siebie, was, was tego.
Max. Tak?
O kurde. Gdy będziecie oglądać siebie.
Ale byś dostał.
O, ale dostałem się dzika. Co ty robisz? Jakiś kurde pojedynek tu jest?
Czemu?
Nie trafiłem, zarąbiście.
Beka?
Czemu tu są same snajperki? O nie, już nie żyję. dwadzieścia H P. Trzeba wykorzystać te dwadzieścia H P.
Nie. Nie trafiłem.
Stąd, szatanie!
Dzięki. Nie. Nie chce mi się.
Miałem dwadzieścia H P, miałem dwadzieścia H P. A co, czemu ja nie wygrałem jeszcze? O nie.
Bo jeszcze ten mały grzyb.
Ten typ tam dalej żyje.
Jeszcze ten mały grzyb został.
O!
Jest na dole, jakby jest na dole na tym filarze małym.
Tam jeszcze se wolno trochę.
No dokładnie.
Hmm, dobra, pora się zabawić.
Kurde.
Tak jest, tak jest, brawo.
Dziękuję, dziękuję.
Karma. Dobra.
Ej, widzowie, jak chcecie, miałem do, do wam do przekazania to, że ja już jakby w, w grze na Robloxie Realistic Street Soccer wbiłem prawie trzy tysiące goli, bo mam dwa tysiące czterysta, a film odstawienie tego odcinka minęło około dwa tygodnie, więc nie wiem, czy to jest dobry wynik, czy nie. Więc no. Eee, szykujcie się tak za może miesiąc kolejny specjal na trzy tysiące goli w tym, w Robloxie.
Ej, bo...
To jeden, jedno wyświetlenie, ale to jest bardzo dobry, dobry, dobry ten funkcjonarz.
Nie, spadłem.
Kurde, pomocy.
Hopa! Hopa, hopa!
Nie, spadłem. Spadłem!
Ale wygrałem!
Jaki?
Wygrałem! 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 Wygrałem!
Ej, widzowie, mam do was A S M R do przekazania.
Dobra, gram jeszcze pięć gier. Gram jeszcze pięć gier. I kończę.
I?
Musisz?
Bo mi się nie chce.
Jest!
Musisz kończyć?
Ej, Max.
Hmm.
Czy ty, czy ty w ogóle jesteś moim duo już?
Nie wiem. Nie wiem.
Ale ognisko.
Nie, nie w ciebie, nie będę w ciebie, nie będę w ciebie. Bo ja cię lubię.
No to idź stąd, to idź stąd.
Mi... No czekaj, czekaj, tylko gdzie jest Maxio? Tam jest Max. Cześć. No weź się misonki, nie wiem.
Ja, ale ja musiałem w ciebie, to było taki kurde...
Nie wiem. Nie wiem. Za chwilę będzie taki rage jak Kazama.
Ej!
Naprawdę. Będzie taki rage jak Kazama.
Kurde tam... Cicho tam siedź. No co jest?
Za chwilę będzie taki...
Muszę naładować moją pompę.
Karma, karma, karma.
No czemu ja? Czemu ja? Co ja wam zrobiłem?
Ja mam Alma, ja nie mogę.
Aaaa!
Mucha, ha, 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 ha.
Dobra, twój śmiech jest tak sztuczny.
Mm.
To jest tak sztuczne.
Sztuczne.
A, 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 a.
Sztuczne jesteś.
X D.
Mua, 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 mua.
A nie.
Oj, oj, baka.
I tak.
Lucky block, no.
O nie, Lucky Block. Jak ja tego nienawidzę.
Jest Lucky Block.
Chłopie, ty każdy, na, na każdy tryb mówisz, że to jest twój ulubiony. Brother, a mother, mother. Uspokój się, jak chcę po prostu iść do Lucky Bloczka.
Dobra.
Czekaj, muszę przejść, przepraszam. Co się dzieje? Gdzie ja jestem?
Nie wiem. To jakaś ten.
No ej, no ej!
Śmierdzi ci przed nosem. Nie wykąpałeś się dzisiaj.
Przeżyłem jednak.
Kurde. Ale się zdenerwowałeś. Ale, no kurde, ja chciałem rzucić to misonkiemu.
O! Zniszczyłem Lucky Blocka. O mój Boże, jaki ze mnie debil. Na to nie wystarczy, to przepierdolone. <laughs> Jeszcze,
Co to jest? Dobra.
jeszcze wiertło na ciebie rzuciłem. Ale chłopie, to był, to był prime, to był prime w tej grze mój.
Nie chcę mi się. Jakby... Ten nalot to jest coś dziwnego. Ja tego... Co to jest?
Może no z nalotami mi się szteko, ja za złe rzeczy, naprawdę.
Może w końcu, może w końcu, może w końcu wygram.
Jakby jak na razie to ja cały czas wygrywam.
No to prawda.
Z tobą. U Adama to ciężko będzie.
A weź ty się.
Ulala, ale broń. Uuu, od razu snajpereczka.
Ulalala.
To co ja dostałem? Ja nic nie dostałem. No masz, no. Nie, no nie. Dobra, masz to. Nie, no. Przecież dostałeś H P. Masz to.
A, no nie! No kurde! To miałem spac, spację miałem użyć!
Miksonki! Co ty zrobiłeś?
Uuu, Enemy star.
Spację miałem użyć, no ludzie!
Ja nie...
Hi, pani Gaski, ciokomita, krma, na, ta, hej.
Kurde, no. Nie! Zamknij się.
Ale dobry.
Właśnie przestań, przestań. Przestań.
No, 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 no.
Może...
Karakuki.
Przestań, przestań. Naprawdę. Nie wiem. Nie wiem. Weź się.
O, znowu to samo.
Gifts. Uuu.
Ja pier, ja to widziałem.
Nie, ja dam. Ja dam.
Ale to, ale ja to rozegrałem.
Nie, nie mogę.
Tego nie mogę rzucić nigdzie. Dobra, balony. Drugi...
Nara! No co jest? A i tak spadłeś.
No wiem. Nie, za chwilę ten pad pójdzie do kasacji mój pad.
Chłopce, chłop, chłopce kupił papkę na temu i z balonem i teraz mu tak szybko przyszła.
Już tak szybko się gra zakończyła?
No. Co wy robicie?
Co to jest Coin Blocks? No nie wiem.
I am trapper. No ja pier...
A bo już nie, a bo już tą rundę zaczęliśmy. Spadłem.
Jest. Jej! Winner!
Słaby jesteś.
Też.
Ale może, ale to na pewno.
E. Już nie jesteś moim duo, tak?
E, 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 e.
Mój domek, cicho.
Zdradziłeś mnie. O ty chodź tu. Nie no, to jest naprawdę.
Osini bananini. Wow, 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 wow.
Nie.
Nie, najgorsze.
Dobra, fajny nawet tryb. Gdzieś nie zginę od razu. Dobra.
Aha, super.
Nie, no Max, nie! Jumple. Dobra, już nie jestem koniec. Koniec, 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 koniec.
A, spoko.
To jest niby Ja nie wiem.
Czy ty nie chciałeś być...
Mi to nie przeszkadza.
Czy ty nie chciałeś być moim duo, tak? Mam rozumieć.
Nie wiem, że nie, nie wiadomo.
No bo... Kurde. Tak, dawaj, zniszcz go. Dobrze. Torturuj. Torturuj.
Dobra.
Dobrze.
A ja sobie zrobię armię bałwanów.
No to sam chciałeś.
My name is Banan.
Nie trafiłem. Ma problem.
Um,
Sorry.
Masz inną broń przecież. Masz inną broń. Nie no.
Żyję.
Ej, dobra, dawaj, teraz go, zabij go.
Dobra, chodź tu.
Jeszcze jeden... Nie, nie.
No nie, prawie trafiłem! To dziadu!
Nie.
<laughs>
Trzeba go za...
Ale cię rozwaliłem. Ej, to było, ale to było mocne.
Dobra, gramy jednak do trzydziestu gier. Gramy jednak do trzydziestu gier. Nie skupiłem się na grach, więc...
Ale to było mocne. Szum, szum, kimś. Lucky block, kurde.
Dobra.
Daj mi coś.
Jest!
Kurde.
To jest! O nie. A!
Nie, wpadłem.
Jaki bot, jaki bot!
Jaki bot!
Nie, dobra, Ma Max, nie, naprawdę. Koniec. Ja wychodzę. Naprawdę.
Zupa.
Zblokuję wszędzie.
Ej, ja bym to przegrał, gdyby nie on.
Na wszystkich, na wszystkich portalach społecznościowych. Zblokuję.
Misonki?
No.
Chcesz być moim duo?
A?
Chcesz być moim duo?
Żartowałem, Max.
Aha. Tak.
Spoko.
Żartowałem.
Adam, sorry, już mam duo.
Żartowałem. Żartowałem sobie.
A ja nie.
Naprawdę?
No to teraz na to, że muszę więcej brukuła atakować niż tego.
Prawda.
<laughs> Gdzie jesteś, Adamek?
Mnie już nie ma.
To ja, wyluzuj, wyluzuj. O nie, on wyszedł!
Bum.
To dawaj gramy w Robloxa.
Dobra.
O kurde, Roblox player, no.
No scope.
Dobra, czyli widzowie, kończymy ten odcinek.
All I'm.
Mam nadzieję, że wam się spodobało i nie widzimy się już w następnym odcinku.
Dobra, to napisz, jak się nazywasz na Robloxie.
Do zobaczenia i yo.